Złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też. Jesteś sam. Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość chodzi Ну вообще że tobie i mnie nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona i zatruwa nam dni i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona nie myśl nic, nie mów nic to nic nie pomoże kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym kogo nasza miłość nie chodzi tylko ciebie i mnie KOMU NASZA MIŁOŚĆ ZASZKODZI TYLKO TOBIE i MNIE KOMU oczu ZAMIE WYPIJE TYLKO TOBIE I MNIE KOGO NASZA MIŁOŚĆ ZAWIJE TYLKO CIEBIE i MNIE Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, Jak chcę wyrwać uczuć Twych wyznanie? Czy mam pierwsza dać znak, Czy odważyć ci brak, By ratować dwa serca zakochane? Jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo, Jeśli piekło, to nasza jest rzecz. Tylko ciebie i mnie, komu nasza miłość zaszkodzi. Tylko tobie i mnie, komu oczy łzami Tylko tobie i mnie, kogo nasza miłość zabije. Tylko ciebie i mnie. Złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też jesteś sam. Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość odchodzi? Tylko ciebie Komu nasza miłość zaszkodzi, tylko to bi mnie, komu oczu łzami nie tylko to bi mnie, kogo nasza miłość zabija. Że tobie i mnie, nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona. I zatruwa nam dni, i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic, to nic nie pomoże. Kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym? O, kogo nasza miłość się Tylko ciebie i mnie. KOMU NASZA MIŁOŚĆ ZASZKODZI TYLKO TOBIE I MNIE KOMU OCZYŁ ZAMIE TYLKO TOBIE I MNIE KOGO NASZA MIŁOŚĆ ZABIJE TYLKO CIEBIE I MNIE Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, Jak chcę wyrwać uczuć Twych wyznanie, Czy mam pierwsza dać znak, Czy odwagi ci brak, By ratować dwa serca zakochane? Jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo, Jeśli piekło, to nasza jest rzecz.